Poprzez białe drogi z mrozem za pan brat pędzą nasze sanie szybkie niby wiatr. Biegnij, koniu wrony, przez uśpiony las. My wieziemy świerk zielony i śpiewamy tak. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami można jechać dal. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. A przed nami i nad nami wiruje tyle gwiazd. Biegniesz biała drogo, nie wiadomo jak. Nie ma tu nikogo, kto by zdarzył ślad. Tylko nasze sanie, tylko szybki koń, tylko dzwonki roześmiane.
Dzień dobry paniom i panom i dzieciom. Witamy na kolejnym już dziewiątym małym memoriale Bronisława Czecha. Rozgrywane pod patronatem Konsula Generalnego Rzeczypospolitej Polskiej w Vancouver, zawody zgromadziły około setki zawodników, nie tylko z B C, ale również z Seattle, a nawet spoza Gór Skalistych. Jak zwykle w Vancouver prognoza pogody była deszczowa i jak zwykle się nie sprawdziła. I na szczęście, bo w opinii uczestników i organizatorów były to najbardziej udane zawody od dziewięciu lat. Dzięki naszym sponsorom oraz około półsetce wolontariuszy byliśmy w stanie zapewnić takie rzeczy jak elektroniczny pomiar czasu, medale i nagrody, pączki i kiełbaski, a przede wszystkim wiele radości i wspomnień na przyszłość. A jak przebiegły same zawody? Chodźmy zatem zobaczyć, co się działo w Cypress Park dziewiętnastego lutego. A tu natrafiliśmy na Juhasa albo Bacę. Baco, co robicie?
A no jedziemy na górę z numerami i...
Kasia, urwanie głowy. Organizatorzy naczelni. Zbyszek, dzień dobry. Teresa, dzień dobry. Jesteście gotowi na zawody?
No już prawie.
Baco, co ma się do powiedzenia?
No dużo nie mam, bo jeszcze wcześnie rano. Ale się rozgadamy koło barbecue. Zapraszamy na kiełbaski.
Jak masz na imię?
Róża. Jestem zbyt zdenerwowana, że nie biegam, ale i tak bym chciała to spróbować.
Co macie bardzo do powiedzenia?
O, w tej chwili jestem zajęty, muszę biegnąć, poszukać dwóch ochotników.
A może później?
A nie, no bo właśnie zaczynamy race. Thank you, bye bye.
Sponsor musi być
Przy plakacie będzie, przy plakacie będzie to ładniej wiesz.
Co to jest ten cały ekwipunek?
System, czyli bezprzewodowy system pomiaru czasu.
Aha.
No ale a tu to co?
Ole, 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 nizini górale, ole, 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 nizini górale, opa!
Też jedziesz?
Three, two, one, go!
Biegniesz biała drogą, nie wiadomo jak. Nie ma tu nikogo, kto by zdarzył ślad. Tylko nasze stanie.
Proszę Państwa, witamy Państwa na kolejnym memoriale imienia Bronka Czecha. Jest to nasz dziewiąty memoriał i zawodnik numer jeden zjeżdża! Numer jeden! Gratulujemy! Dojechała, to się liczy, dojechała! Proszę Państwa, numer dziewięćdziesiąt pięć, Sonia Śniatowska. Sonia ma cztery lata.
Poprzez białe drogi, z mrozem za pan brat. Pędzą nasze sanie, szybkie niby wiatr. Biegnij koniu wrony przez uśpiony las. My wieziemy świat zielony i śpiewamy tak. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami można
Jano, jak ci się jechało?
Dobrze.
Szybko jechałeś?
I nad nami wiruje tyle gwiazd.
Marta Gasieczko. Gratulujemy, Marta!
Biegniesz biała drogą, nie wiadomo jak. Nie ma tu nikogo, kto by zdarzył ślad. Tylko nasze sanie, tylko szybki koń, tylko dzwonki roześmiane i piosenki toń. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami można jechać w dal. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. A przed nami i nad nami wiruje tyle gwiazd. Zawsze niech będzie słońce, zawsze.
Um, mam na imię Petra. Dobrze mi się jechało i życzę wam wszystkim szczęścia.
Dziękuję.
Niech będę ja, zawsze niech będzie słońce, zawsze niech będzie Niebo, zawsze niech będzie mama, zawsze niech będę ja.
Dzień dobry. Kiwa, kiwa, każdy kiwa, każdy kiwa. Dzień dobry.
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań.
Dzień dobry.
Co za radość, gdy saniami można jechać w dal.
Kiwamy. Kiwamy, kiwamy.
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań, a przed nami i nad nami gwiazd.
Dzień dobry, dzień dobry. What's your name? Howdy. How do you feel before the competition?
Good.
Good? Good luck.
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami można jechać w dal. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań, a przed nami i nad nami wiruje tyle gwiazd. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami można jechać w dal. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań, a przed nami i nad nami wiruje tyle gwiazd.
Go! Słyszę głos Zbyszka. Three, two, one, go! Three, two, one, go!
Poprzez białe drogi z mrozem za pan brat pędzą nasze sanie szybkie niby wiatr. Biegnij koniu wrony przez uśpiony las. My wieziemy świerk zielony i śpiewamy tak. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami można jechać w dal. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań, a przed nami i nad nami wiruje tyle gwiazd.
Marysia Karcz.
Ale się muszę uśmiechać.
I pokiwać!
I pokiwać! Zawodnik z numerem! Walentyna z numerem sześćdziesiąt, Walentyna Karcz.
Jak idzie Teresa?
No idzie bardzo dobrze. Mi się wydaje, że dużo lepiej niż przez poprzednie osiem lat. Także jest super.
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań, a przed nami i nad nami wiruje tyle gwiazd.
Dziękuję.
Zawsze niech będzie słońce, zawsze niech będzie niebo, zawsze niech będzie mama, zawsze niech będę ja. Zawsze niech będzie słońce, Zawsze niech będzie niebo, zawsze niech będzie mama, zawsze niech będę.
Teraz albo nigdy!
Grochówka.
Cześć, Kasiu.
On się zagubił, szukał, nie wiedział gdzie.
Grochóweczka. Ostatnia chochla.
Co podajemy w tej świetnej restauracji?
Podajemy swojskie kiełbaski przygotowane przez Sunshine Deli spod Moody.
Kiełbaski dobre?
Pyszne!
Na co czekacie?
Na hot doga.
Na hot doga, pomachajcie mi.
Ślina wam leci, trudno coś powiedzieć.
Tak. Czekamy na hot dogi. Dzień dobry.
Takie memoriał, to kto by przyjechał?
A gdzie u was jeździcie na narty?
O, raczej nie.
Proszę Państwa, dziękujemy serdecznie naszy, naszym organizatorom Teresie i Zbyszkowi Szymborskim, którzy zorganizowali dziewiąty memoriał imienia Bronka Czecha.
Państwo z Seattle przyjechali, tak?
Ja to przyjechaliśmy. Pierwszy raz jesteśmy, bardzo się cieszymy, bardzo nam się impreza podoba i przyrzekamy, że będziemy przyjeżdżać w każdego roku i więcej ludzi przywozić z Seattle.
Hello.
No cześć.
Do you speak English?
No bardzo słabo gadam po angielsku.
Parlez-vous français?
Po francusku też nie.
Sprechen Sie Deutsch?
Po niemiecku troszkę.
A po rusku говорите?
No nie, za bardzo. Trochę my się uczyli wcześniej, ale się pozawacowało.
No ba co? Tych języków obcych to warto się uczyć, nie?
Pierdoły gadał z Juhas. Tam zaś widział, gadała pięcioma językami i się nie dogadała.
Co powiesz o zawodach?
Ja nie mam czasu na takie rzeczy.
Co powiesz o zawodach?
Kapitan!
Co sądzisz o zawodach?
Jestem dumna z moich dzieci, z tych zawodów i najbardziej z organizatorów.
Pączki, pączki, pączki.
Pączki, pączki, szybko nie znikają.
Bardzo dobre pączki, ciepłe, świeże, pachnące. U nas w Seattle takich nie ma, niestety.
Górale żyto, żyto, zasiali górale żyto.
Zawody były wspaniałe. Dziewczyny jeździły jak szalone, miały lepsze czasy od rodziców.
Bardzo dobrze było i um, myślimy, że wygraliśmy.
Ty też myślisz, że wygrałeś? Każdy by chciał wygrać, nie? A tato też, chociaż nie, tato szczęśliwy.
Tato wygrał już dawno.
Tak.
<laughs>
Wiecie, że Karolina jest osobą, która się urodziła w Anglii i nigdy nie mówiła po polsku do wieku prawdopodobnie jakiego? Do dwudziestu lat. W wieku dwudziestu lat zafascynowała się kulturą słowiańską, nauczyła się rosyjskiego i polskiego, a jak? To sami usłyszycie.
Dziękujemy bardzo. Ja dziękuję bardzo. Dobrze. Także to będzie i po angielsku teraz, i po polsku. First of all, I'd like to
Tam między górami, tam między lasami, w słoneczku na niebie.
Najmłodszej grupy do sześciu lat.
Jaką widziałem w życiu. A jeszcze miałem tą radość.
Przygotowują się chłopcy do sześciu lat.
Tam kawałek nieba do mnie i dla ciebie, tam gwiazdeczki na niebie.
Drugie miejsce Charlotte Brawo!
Wysoka mrugają, na nas pozierają, księżyc
Złoty?
There were three.
kołysankę
There were.
Słoneczku na niebie, dla mnie i dla ciebie. Dla mnie te gwiazdeczki jak księżyc rumiany.
Jest okej, Basia? No dobrze, to pojedziemy, wymienimy, nie?
Mieli te skrzyki się
Proszę. Wejdź teraz na górę i brawo.
I jeszcze jeden. Brawo.
Brawo. Popatrz, to jest
Ilość ma cztery lata, ale dzielnie walczy na
E, słuchajcie, super. Dobry jest.
Musi być na zakończeniu, tak? Jeżeli, jeżeli chce. Numer czternasty, Agata. Szósta. Można dobrać sobie długość
Coś.
Nowa
Dziękujemy bardzo, zapraszamy za rok. Bardzo nam się podobało, panie organizatorze. Wszystkim paniom, ciężko wszyscy pracowali. Dziękujemy.
Jedno wiem, budząc się o świcie, wstaje dzień, skończyła się już noc. Ja wiem, ja wiem, ja wiem, że życie to tylko chwila. A więc, a więc, a więc, przez chwilę ze mną bądź. Ja wiem, ja wiem, ja wiem, że życie to tylko chwila. A więc, a więc, a więc, przez chwilę ze mną bądź. Pytasz mnie, co to jest miłość? Nie ma ciebie, nie ma już nic. Tylko jakby pół mnie ubyło. I kto mi powie, jak dalej mam żyć? Ja wiem, ja wiem, ja wiem, że życie to tylko chwila. A więc, a więc, a więc, przez chwilę ze mną bądź. Ja wiem, ja wiem, ja wiem, że życie to tylko chwila.